Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test nowej generacji Fiata 500, czyli samochodu jedynego w swoim rodzaju pod kątem stylu i tego stylu w jego najnowszym wcieleniu również nie brakuje. Brakuje za to silników spalinowych, ponieważ nowa 500 to konkretnie Fiat 500e, czyli elektryk, i co to oznacza dla tego modelu, opowiadam m.in. w dalszej części filmu. Startujemy! Pod kątem wizualnym elektryfikacja 500 nie zmieniła jej charakteru i wciąż mamy tutaj obłości inspirowane klasycznym wcieleniem tego modelu z lat 50. ubiegłego wieku, ale w tym przypadku dobrze sprawdza się powiedzenie, że diabeł tkwi w szczegółach, ponieważ za sprawą przeprojektowania przedniego pasa z lampami zachodzącymi na maskę i tworzącymi zadziorniejszy, powiedzmy, wyraz twarzy i lekkim napompowaniem całej konstrukcji, bohater tego filmu prezentuje się moim zdaniem ładniej niż spalinowy poprzednik i też nowocześniej, bo jednak po poprzedniej 500 widać było już trochę, że jej projekt pochodzi z 2007 roku. Znaczy, słowo poprzednia nie jest tutaj w pełni poprawne, ponieważ spalinowa odmiana wciąż jest równolegle sprzedawana, no ale wiadomo, o co chodzi. Do testów trafił mi się egzemplarz elektryka w wersji RED, co jest odniesieniem do organizacji zajmującej się ochroną zdrowia i nazywającej się też RED. Z tą nazwą nie ma co się dziwić, że takie akcenty jak lusterka czy znaczki są w testówce czerwone, za lakier w tym kolorze dopłacić trzeba jednak 2000 zł, identycznej kwoty wymagają 16-calowe felgi aluminiowe zamiast stalowych 15. We wnętrzu też czerwieni nie brakuje, ale przede wszystkim w 500e dostaliśmy zdecydowanie poprawiony projekt deski rozdzielczej, który w spalinowcu zestarzał się znacznie bardziej niż nadwozie, a tutaj mamy zachowaną ogólną koncepcję, ale pasującą do standardów współczesności i moim zdaniem naprawdę ładnie się prezentującą. W kabinie testówki znaleźć można też ciekawe detale, jak chociażby grafikę oraz odpowiedni napis w uchwytach na drzwiach. Mamy też panoramę miasta wytłoczoną na półeczce na konsoli centralnej. Z tego, co porównywałem ze zdjęciami, jest to panorama Turynu. Mamy tutaj również już pod kątem praktycznym w tej strefie ładowarkę indukcyjną do telefonu. Kosztuje ten dodatek 700 zł. Fotele też mają czerwone akcenty, wzorek układa się w logo Fiata, a asymetryczne wykończenie, gdzie tylko jeden fotel jest czerwony, to naprawdę fajny dodatek. Ale ogólnie w wersji Red poza stylistyką wprowadzany jest też biobójczy materiał na fotelach, kierownicy czy w bagażniku, który minimalizować ma rozwój bakterii i grzybów. Dodatkowo schowek przed pasażerem wyposażony jest w funkcję sterylizacji mniejszych przedmiotów poprzez lampę UV. Wystarczy je tutaj włożyć, zamknąć i cały proces trwa 3 minuty. Niestandardowo w 500e rozwiązana została również kwestia otwierania drzwi, ponieważ zamiast klamek mamy tutaj przyciski, co wypada pod kątem ergonomicznym dobrze i nie ma do tego zastrzeżeń, ale gdyby ten bajerancki dodatek zawiódł, to fajnie, że Fiat pokusił się o dodatkowe dźwigienki w mniej eksponowanym miejscu, więc nie ma problemu, aby przy ich pomocy ewentualnie też drzwi otworzyć. Jeszcze w temacie dostępu do samochodu powiem, że ma on niesamowicie cichy centralny zamek. Jestem w garażu, idealna cisza i naciskam przycisk.
I nie słychać absolutnie nic, co wydaje się fajne, ale osobiście wolę jednak słyszeć te zamykające się albo otwierające drzwi, żeby mieć dodatkowe akustyczne potwierdzenie, że wykonałem operację właśnie zamykania albo otwierania. Nie jestem też fanem pilota. Pod kątem praktycznym wypada on ok, co prawda ta konstrukcja mogła być trochę cieńsza, ale ze względu na obłe kształty i niewielką masę i tak nie przeszkadza w kieszeni, ale problemem jest tutaj design i wykonanie. Mamy tutaj czarny, dosyć tandetnie wyglądający plastik, przez co całość jest taka mocno nijaka, ponura. W wersji Red podobno patrzyłem na stronie, ta część powinna być wykończona na czerwono, no ale dostałem to, co dostałem i jest to coś, co nie pasuje do designerskiego samochodu. No właśnie, Fiat 500 od lat był postrzegany jako model designerski i to pociągało za sobą jego wyższą cenę, a teraz jeszcze się ona zwiększyła za sprawą zmiksowania designerskości z elektryfikacją, ponieważ 500e kosztuje od 104 tysięcy złotych za bazową wersję Action, która oferuje ubogie wyposażenie ze stalowymi felgami, za to bez jakiegokolwiek tempomatu, czujnika deszczu, asystentów parkowania czy nawet ekranu środkowego, bo jest tam tylko uchwyt na smartfona. Jak na podstawę w takim maluchu jest to w sumie spodziewana sytuacja, ale biorąc pod uwagę cenę wersji elektrycznej, braki robią bardziej negatywne wrażenie. Dodatkowo dostaje się wtedy słabszy układ napędowy 95 koni, akumulatory mające skromne 23,8, a użytkowo 21,3 kWh. Od wersji Red zamówić można mocniejszy wariant 118 koni i z bateriami o znacznie przyjemniejszej pojemności 42 i użytkowo 37,3 kWh, ale wtedy cena tej odmiany rośnie ze 121 900 na 141 900 zł i pod kątem wyposażenia można mówić o przyzwoitym poziomie, bo dochodzi zwykły tempomat czy ekran z nawigacją, ale wciąż chociażby za światła LED dopłacić trzeba 2,5 tysiąca złotych, a czujniki parkowania czy kamera cofania w ogóle nie są dostępne. Tego typu opcje pojawiają się dopiero w topowej odmianie La Prima, w której dostać można naprawdę bogate wyposażenie, ale która też wyraźnie cenowo przekracza już granicę 150 tysięcy złotych, no i nie jest tak bakteriobójcza jak testowane Red. Pod wersją Red w cenniku znajduje się jeszcze podobnie wyposażona, ale pozbawiona dodatków stylistyczno-higienicznych wersja Icon kosztująca 3800 zł mniej i to na jej podstawie przedstawia, ile elektryczny Fiat 500 kosztowałby, gdyby ktoś chciał wziąć go w wynajmie długoterminowym i jako przykład posłużę się ofertą partnera Wahacz TV, czyli firmy Carlis Polska. Za parametry przyjmijmy 4-letni okres wynajmu, zerową wpłatę własną i roczny limit kilometrów na poziomie 20 tysięcy i wtedy miesięczna rata wynosi 2049 zł netto lub 2521 zł brutto przy uwzględnieniu w tej kwocie przeglądów i wymiany części eksploatacyjnych, pełnego ubezpieczenia i ewentualnego samochodu zastępczego. W prawym górnym rogu ekranu wyświetla się teraz link do omawianej oferty, gdzie można dostroić warunki pod swoje preferencje. Umieściłem go też w opisie filmu wraz z dodatkowym linkiem do leasingu operacyjnego na 500e. Jeśli ktoś myśli o tym samochodzie, to polecam tam zajrzeć.
Lepszy układ napędowy we Fiacie 500e przydaje się moim zdaniem przede wszystkim ze względu na większy zasięg, bo w testówce jeżdżąc po Warszawie i przy lekko dodatnich temperaturach mogłem osiągać około 260 km na jednym ładowaniu przy średnim zużyciu energii na poziomie 13-14 kWh na setkę, co jest wartością dającą naprawdę spory komfort psychiczny, a według WLTP w cyklu miejskim można wyciągnąć do 460 km, co z kolei w prawdziwym świecie jest moim zdaniem nierealne. Z kolei w trasie na zwykłych drogach samochód zużywa mi około 15 kWh na setkę, na ekspresówkach były to okolice 21-22 kWh, a na autostradach około 26 i wtedy procenty znikają już szybko, a dodatkowo od około 115 km na godzinę wyraźnie zaczyna rosnąć hałas w kabinie, który jeszcze utwierdza w przekonaniu, że 500e jest modelem głównie do miasta. Słabszy wariant mający 21 kWh netto nawet w terenie zabudowanym i na przykład w zimie może okazać się problematyczny, jeśli ktoś nie jeździ po stałej trasie, zatem zdecydowanie moim zdaniem do mocniejszego warto dopłacić. Też oczywiście wtedy docenić będzie można lepszą zrywność, która gwarantuje takie przyspieszenie od 0 do setki. I takie od 90 do 140 km na godzinę. Ogólne osiągi może nie są powalające, zwłaszcza gdy patrzy się na katalogowe dane, ale dzięki typowej dla elektryków natychmiastowej reakcji na wciskanie gazu poczucie dostępności dynamiki testowany Fiat oferuje dobre i przede wszystkim czuje się to w kluczowym dla tego modelu miejskim zakresie prędkości, gdzie samochód przyspiesza bardzo żwawo i pozwala z dużą pewnością wykonywać wszelkie manewry, a przy okazji daje frajdę z przyspieszania niedostępną w żadnej spalinowej 500 poza sportowymi wersjami Abartha. Przy wyższych prędkościach wciąż lekki efekt wciśnięcia w fotel zapewniający pewność jazdy jest obecny i wszystko to dzieje się w trybie normalnym, ponieważ ustawień sportowych 500e nie oferuje. Dostajemy w nim za to tryb Range, który jest zakamuflowanym trybem jednego pedału, gdzie samochód po puszczeniu gazu zaczyna mocno wytracać prędkość aż do pełnego zatrzymania, przez to rzadko trzeba korzystać z hamulca. Przez taką charakterystykę wyciągnąć można wtedy lepsze wyniki pod kątem zużycia energii, a najbardziej pomaga w tym tryb Sherpa, który ma zmaksymalizować naszą szansę na dotarcie do celu w kryzysowych sytuacjach poprzez ograniczenie prędkości maksymalnej do 80 km na godzinę, a także wyłączenie klimatyzacji. Jeśli jednak z dostępem do ładowarek nie jest źle, to energię w samochodzie najsprawniej uzupełnić można na szybkiej ładowarce poprzez złącze CCS i prąd stały, który dla większych akumulatorów oferuje maksymalną moc 85 kW, a dla mniejszych również solidne 50 kW, zatem w około 30 minut można w każdym przypadku samochód do około 80% naładować. W testowanym Fiacie występuje też możliwość korzystania z prądu zmiennego i kabla typu drugiego i w takim przypadku z mocą 11 kW większe akumulatory testówki napełniłem w lekko ponad 4 godziny, a ze zwykłego gniazdka nie miałem jak samochodu naładować, ale katalogowo procedura trwać ma około 15 godzin.
Sekcja związana z układem elektrycznym w systemie inforozrywki nie jest przesadnie rozbudowana, można śledzić przepływ mocy, to co pokazywałem wcześniej. Mamy też możliwość ustawiania planów ładowania, kiedy się ono zacznie, kiedy zakończy, w jakich dniach. Jeśli ktoś codziennie podpina samochód do swojego na przykład gniazdka w garażu, jest też możliwość ustawienia intensywności ładowania. Poza tym system inforozrywki to najnowsze rozwiązanie przewidziane dla Fiatów z ekranem o przekątnej 10,25 cala. Mamy tutaj bardzo szybkie ładowanie się wszystkich elementów. Też świetna jest reakcja na dotyk, a także jakość wyświetlonego obrazu, więc ogólne wrażenia z korzystania z tego systemu są takie typowo smartfonowe. Interfejs też nie stanowi problemu, chociażby w menu mamy dobrze pogrupowane kategorie, też odpowiedniej wielkości elementy interfejsu. W innych miejscach również te elementy interfejsu nie stanowią wyzwania, żeby w nie trafić. Jeśli chodzi o ekrany domowe, to są one personalizowalne, można je podzielić albo na dwie części, albo na trzy, też dowolnie zmieniać kolejność. Mamy też dodatki, jak chociażby belkę wysuwaną od góry, więc ogólnie jest to bardzo fajny system dopracowany. Ja w nim żadnych dokuczających wad nie widzę. Pomimo tego, że klimatyzacją sterować można w menu ekranowym, to oddelegowany został do tego zadania też rząd fizycznych przycisków. Fajnie, praktycznie nikt nikogo do niczego nie zmusza. Jeszcze niżej mamy kolejny rząd przycisków do zmiany biegów i jego akurat nie jestem fanem. Znaczy wszystkie te przyciski działają ok, ale osobiście zazwyczaj moja ręka jednak wędrowała w okolice tunelu środkowego i tutaj te przyciski byłyby albo jakiś mały wybierak wygodniejsze. Na tunelu środkowym znaleźć można z kolei zmianę trybów jazdy, hamulec ręczny, regulację głośności. Jeszcze trochę niżej mamy gniazdo 12-woltowe, a także USB, USB w standardzie A, C, więc również jest wybór, nie trzeba kupować kabli czy przejściówek. Na kierownicy w testówce mamy typowe dla Fiatów i wygodne rozmieszczenie przycisków. Z lewej strony znajduje się krzyżak do sterowania elektronicznymi zegarami, jest też odbiór, odrzucanie połączeń. Z prawej strony z kolei obsługuje się tempomat. Multimediami steruje się z kolei zza koła kierowniczego. Tutaj mamy przyciski odpowiadające za zmianę głośności oraz wyciszanie muzyki. Z drugiej strony symetrycznie mamy zmianę piosenek, a także źródła dźwięku. Trzeba się chwilę do tego przyzwyczaić, ale ponieważ te przyciski są akurat pod palcami, to wygodnie się z nich korzysta. Pozytywnie oceniam też elektroniczne zegary. Mają one przekątną 7 cali, czyli nie jakąś powalającą, ale została rozsądnie zagospodarowana i wszystkie informacje się tutaj mieszczą. Mamy bardzo dobrą jakość wyświetlanego obrazu, również łatwą obsługę dzięki krzyżakowi na kierownicy, który pokazywałem wcześniej. W przeciwieństwie do ekranu centralnego, elektroniczny zestaw wskaźników występuje w każdej wersji w standardzie. Czołowa szyba w 500 jest duża, jest ona jednocześnie wyraźnie pochylona. Mamy długie podszybie i maskę niewidoczną z perspektywy kierowcy. Biorąc pod uwagę gabaryty całego samochodu, i tak wjazd gdzieś przodem nie jest problematyczny, ale jednak kształt tego przodu niespecjalnie ułatwia tego typu manewry. Widoczność na boki jest dobra. Z tyłu po przekątnej mamy niezbyt masywny słupek, jest też szyba okazałych rozmiarów, niezbyt wysoko poprowadzona. Za nią znajduje się jeszcze kawałeczek samochodu, ale przez to, że znajduje się ona tak blisko, i tak wyczucie odległości nie stanowi żadnej trudności.
Nadwozie elektrycznego Fiata 500 ma dokładnie 363 cm długości i 168 cm szerokości, co oznacza wzrost o odpowiednio 6 i też 6 cm względem poprzedniego spalinowego wcielenia, ale wciąż mówimy tutaj o bardzo małym samochodzie, który sprawnie wciśnie się w różne miejsca parkingowe czy ciasne uliczki, tym bardziej, że w 500e zachowano w sporym stopniu wysoką pozycję za kierownicą ze zwykłej 500, dzięki czemu trochę lepiej widać otoczenie, ale za to bez pochylania głowy kiepsko niektóre sygnalizatory na skrzyżowaniach. Brak elektronicznych asystentów w testówce nie przeszkadzał mi specjalnie, chociaż wciąż uważam, że dla chętnych, chcących mieć większy spokój ducha, powinny chociaż czujniki jako opcja zawsze być obecne. Zwrotność elektrycznego Fiata jest bardzo dobra, chociaż nie tak spektakularna jak maluchów z napędem na tył, a kierownica pracuje bez dużego oporu, co w połączeniu ze żwawością silnika elektrycznego powoduje, że jazda tym samochodem w mieście jest naprawdę przyjemna. Siła wspomagania kierownicy nie jest jednak w testówce bardzo duża i typowo miejska, jak to czasami można spotkać w gronie malutkich aut, co przydaje się przy wyższych prędkościach, gdzie testówka oferuje bardziej dojrzały styl prowadzenia i w połączeniu z pewnym wygładzeniem reakcji można nią bezstresowo wtedy podróżować i sprawnie pokonywać też zakręty przez brak przesadnego opóźnienia reakcji. Wciąż jednak elektryczna 500 nie ma w sobie zbyt dużo sportowego charakteru, a do normalnej jazdy stworzone zostało w niej również zawieszenie, które trochę się buja i miękko stara się wybierać nierówności. I o ile przez niewielki rozstaw osi nie ma co tutaj liczyć na zachowanie na poziomie większych modeli, to ogólny poziom komfortu jest tutaj moim zdaniem dobry. W kabinie testowanego modelu nie zostały zastosowane żadne konkretniejsze dekoracyjne źródła światła, mamy jedynie lampkę oświetlającą półkę na konsoli centralnej. Instrumenty pokładowe podświetlone zostały na kolor biały, co wypada ok w swojej neutralności, jeśli chodzi o czytelność i taką praktyczność. Tym bardziej, że wszystkie przyciski przełączniki doczekały się swojego źródła światła, ale biorąc pod uwagę, z jakim samochodem mamy do czynienia, to jednak spodziewałbym się tutaj po zmroku więcej charakteru, jakichś kolorów, dekoracyjnych elementów, a tak jest po prostu zbyt zwyczajnie. Wykonane w technologii LEDowej segmenty do jazdy dziennej mają charakterystyczny dla Fiata 500 okrągły kształt. W podobnym klimacie zaprojektowane zostały też diodowe kierunkowskazy pojawiające się czasami w dolnych pierścieniach. Kierunki boczne umieszczone zostały na błotnikach, ale nie tak zwyczajnie, tylko mają ciekawszą formę i także znajdują się w nich LEDy. Z tyłu również całe oświetlenie oparte jest o diody i o ile światła główne wymagają dopłaty, to resztę LEDów z przodu czy z tyłu dostaje się w standardzie i prezentują się one moim zdaniem naprawdę dobrze. I 500e po zmroku wygląda tak nowocześnie i tak zarazem zgodnie z tradycją, jak powinien. Światła mijania i drogowe w testówce umieszczone zostały w soczewkach i oferują one dobrą precyzję odcinania stref jasnych od ciemnych, a także naprawdę solidny zasięg świecenia. Nie są one wyposażone w jakieś zaawansowane funkcje adaptacyjne, ale jak na zwykłe statyczne LEDy, to nie można im nic zarzucić.
W kabinie testowanego Fiata nie ma co za bardzo liczyć na miękkie materiały. Poza podłokietnikami i fotelami wszędzie jest twardo, ale te twarde tworzywa, czy to na desce rozdzielczej, czy drzwiach, wypadają przyzwoicie wizualnie. Najbardziej ich plastikowość i taniość widać tutaj na uchwytach przez ich kąt nachylenia. Podłokietniki, wspominałem, że są miękkie, ale niestety dosyć symbolicznie. Najlepsze wrażenie pod kątem estetycznym robi tutaj czerwona wstawka, też ta szara wypada ok. Mamy estetyczne wykonanie detali, też bardzo dobre spasowanie, nie ma żadnych niepożądanych dźwięków, więc ogólnie 500 elektryczna jest dużym krokiem w dobrą stronę, jeśli chodzi o jakość względem tej spalinowej. I jak na taki mały samochodzik robi naprawdę dobre wrażenie, ale biorąc pod uwagę, że ten mały samochodzik kosztuje teraz grubo ponad 100 tysięcy złotych, to można by oczekiwać jednak czegoś w tym obszarze jakościowym lepszego. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi nie mam żadnego zapasu wolnego miejsca, żeby jakkolwiek tutaj wytrwać, chociaż trochę dłuższej trasie, musiałbym tak rozszerzać nogi. Nad głową też nie jest dobrze, ponieważ linia dachu wyraźnie się tutaj obniża, a głowa w naturalnym ułożeniu znajduje się tutaj. U mnie wymagało to mocnego garbienia się. Jeszcze opowiem o tunelu środkowym, chociaż tak trochę dla formalności, ponieważ 500 jest samochodem czteroosobowym, nie ma piątego pasa bezpieczeństwa dla osób wyższych, wręcz dwuosobowym bym powiedział, no ale tunel środkowy jest w niewielkim stopniu wystający. Bagażnik testowanego modelu ma pojemność dosyć symboliczną, 185 litrów. Dostajemy w nim niski próg załadunkowy, niezbyt duży otwór, zwłaszcza ze względu na jego szerokość, a także regularne kształty. Mamy tutaj również mało estetyczne, blaszane wykończenie tylnej kanapy z praktycznych dodatków. Jedynie z lewej strony jest gniazdko 12-woltowe, nie ma żadnych kieszeni czy uchwytów na jakieś torby. Pod podłogą znalazł się zestaw naprawczy, a także miejsce na dodatkowy chociażby kabel. Po złożeniu jednego oparcia tylnej kanapy dostaje się zdolności ładunkowe wynoszące 550 litrów i duży uskok na podłodze. Podsumowując, testowany Fiat 500e to auto, które w swoim naturalnym środowisku, czyli w mieście, wypada według mnie wzorowo, bo łączy przyjemne właściwości jezdne, łatwość w manewrowaniu, dużą dynamikę, a także solidny zasięg, o który w terenie zabudowanym nie trzeba się martwić. Podoba mi się też to, że Fiat nie udziwnił sposobu obsługi, który wciąż jest klasyczny, ale jednocześnie nie można mówić o przestarzałości rozwiązań na pokładzie. Największym problemem tego samochodu jest oczywiście cena i jej stosunek do funkcjonalności i uniwersalności testowanego Fiata, no ale to można powiedzieć o każdym obecnym elektryku, zatem jeśli ktoś chce mieć stylowego malucha i nie patrzy za bardzo na pieniądze, to Fiat 500 w wersji na prąd został znacznie poprawiony względem spalinowca i wciąż trzyma formę. I to wszystko, co przygotowałem o elektrycznej 500. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli ktoś myśli o wynajmie albo leasingu jakiegoś samochodu, to przypominam o carleasepolska.pl, a z kolei jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!